Any more business with me? Until next time. Any more business with me, friend? Until next time, friend.
No, padł w końcu, dobra. Pojechał. Zabity.
Włóczni.
Wybuchowienie Gahina. No dobrze, no to teraz mogę iść tak jak Rysław, na ostatniego bossa.
Metoda polecana to jest uciekać. Uciekać.
Ishin Święty Miecza. <laughs> I oczywiście demon nienawiści też. Ale nie wiem, czy demona będę mógł później jeszcze ubić, jak pójdę na to zakończenie oczyszczenia.
A to uciekanie myślę,
Tego nie wiem jeszcze, ale prawdopodobnie tak. Tu ptaszek, dobra, w porządku. Tutaj jest ubity już ten bosik, bardzo dobrze, więc możemy się cofnąć spokojnie.
Dwa szybkie cięcie, dobra, jeszcze muszę się nauczyć tak jakby ruchów.
Nie zabijaj. Dobra, zabijaj.
Za rzadko byłem w tej fazie niestety, więc
Zaraz cię załatwię.
nie wierzę, natomiast
No i pięknie. Dobrze, spróbuję.
pewnie będzie, ale przede wszystkim
Spróbuję na demona nienawiści.
Aha, to nie jest demon nienawiści. Dobra, tutaj jest właśnie ten Ishin i mogę 3 zakończenia zdobyć. Jak sobie później do save'a zrobię. Dobra, okej. Teraz sobie pójdę na demona nienawiści. Gdzie on jest? Tutaj. Płomienie nienawiści, tak jest. No spróbuję tego. Zobaczyć w ogóle, jak go można pokonać. Czy w ogóle da radę. Znaczy kilka prób zrobię ze dwie, tak dla sprawdzenia. Dobra, on tutaj wszystkich pali. Co tu w ogóle jest? Bo nie wiem. Dobra, on ma 3 fazy, nieźle. <laughs> Dobre, dobre. Tak, super, dobra, okej. Odbijanie. Raczej pod nim trzeba być. Tutaj trzeba skoczyć, tak? Super. Co jeszcze można robić? Można uniknąć i pod nim, tak? Dobra. No ciężko. Wow, wow. Co on robi? <laughs> Dobra, fajny. Fajny jest demon nienawiści. O kurde. No sposób trzeba znaleźć na pewno. No tutaj niestety. Niestety. Ten parasol chroni? No słabo, słabo. Dobra, takie coś. Tutaj skok działa. Skok działa, ale to nie działa. O kurde. Działa, dobra. Pierwszy raz demon nienawiści, dobrze idzie. Ale zaraz będzie źle. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Raz, dwa, trzy. <laughs> O kurde. Nie! Uciekamy, bierz! <laughs> Ale masakra, zabił mnie. Dobra, jeszcze wskrzeszenie, ale spoko, pierwsza faza. Dobra, czyli on mnie spala. Okej. Koleś mnie spala maksymalnie, dobra. Fajnie.
No dobra, ciężki, bo nie wiem, o co chodzi, ale... Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, koniec. Dobra. Ale to będzie bitwa masakryczna. Dobra, starczy. To było tylko takie sprawdzenie, odkąd zaczynam. Dobra, dobra, w porządku. Wystarczy. Trzeba będzie się go nauczyć. Okej. Do następnego.